No na przykład nie wiem, ja to takie
No ale kto ci kazał?
No ale masz mało miejsca na
Z tego całe
Mówiłem,
Podoba mi się.
Albo jakby
A
A ja tam miejsca.
Cześć, tutaj Tomek.pl, browargdynia.com. Dzisiaj nadajemy z Torunia, z browaru Jan Olbracht, browar staromiejski. Jest ciekawa opcja, taką jak widzieliście dzisiaj na czołówce. Są 4 piwa degustacyjne. Kosztuje to 10 polskich złotych, 4 razy 125 ml. A normalne piwa to pils półlitrowy 8 zł, śmietanka toruńska, czyli pszenica 9 zł, piwo piernikowe 10 zł i piwo specjalne 12 zł. W tym momencie jest to dunkel. Tu od tej kolejności stoją pils. Z pianą. Kompletnie bezpianowa pszenica. Co ciekawe, ten browar w 2012 roku na Birofiliach zdobył pierwsze miejsce za pszeniczną bombę. W zeszłym roku to się stało browarem piwna w Gdańsku. Piernikowe i dunkel, który jest koloru piernikowego. Tak więc obawiam się tutaj, że to piwo specjalne to nie jest piwem specjalnym, bo zobaczcie, nie ma żadnej różnicy między piernikowym a dunklem. To moja ręka tutaj. Czyli oby to nie było po prostu tylko przyprawione. Piernik. To jest dunkel, to. A to jest piernikowe. Pszenica. Kolor piękny, ujmujący. Złoty, pszeniczny i pils.
To jedziemy najpierw z pilsem. Jak widzicie, piana znikoma, prawie żadnej, ale tak było od początku. Piana utrzymuje się na pilsie i na dunkelu. Natomiast na pszenicy zero.
To jest część zawodu.
W aromacie szyszka. Jest dosyć ciekawy lacing.
Dawać babci.
W smaku goryczka, krótka, nie zalegająca. Wysycenie prawie żadne.
Co jeszcze jedno?
Ale nie jest źle. Pszenica. Zobaczymy, jak pszeniczna bomba smakuje po 2 latach. Typowe banany i goździki. Kompletnie żadnego wysycenia. Ale też nie ma żadnych oznak skażenia, czegoś, co sugerowałoby, że coś poszło źle. No tu mam trochę utrudnione warunki. Bardzo ładny kolor, trzeba pochwalić Olbrachta. No ale dziwna sprawa z tą pianą. Kompletnie piany na pszenicy. Piana powinna być taka, że powinno, nie wiem, trudno przebić się przez nią powinno. Nie ma kwasu. Teraz lecimy ze specjalnością Torunia, z piwem piernikowym. Kolor ładny. Kompletnie brak piany. Aromat piernika. Przypraw korzennych. W smaku jest lepiej, jest wysycenie, jest kardamon, jest cynamon. Jest słodko, jest słodowo. Ten piernik tutaj się kompletnie nie narzuca. Nie jest za słodko. No i jest kompletnie bez piany. Dlatego nie lubię.
To nie można łatwo zwracać ludziom?
A teraz specjalność, piwo specjalne, co miesiąc inny gatunek. W tym miesiącu, jak widać, dostałem Dunkela. Kurczę, obawiam się, że to jest to samo, tylko że bez przypraw. Bo jest identyczny kolor, abym się mylił, ale... No, spójrzcie, to samo. No ale zobaczmy. O dziwo na Dunkelu utrzymuje się jakaś taka mikroskopijna piana w odróżnieniu od piernika. Lekka kwasowość. <clears throat> Powiem tak, w każdym wysyceniu jest to samo, tak nie powinno być. Identyczne, bardzo, bardzo małe, na mega niskim poziomie. Jakby w Dunkelu goryczki też nie czuję, bo w piernikowym też jej nie czuję. Piernikowy ma trochę większe wysycenie, ciut. No może to nie jest to samo piwo, trudno powiedzieć. Kolorem bardzo podpada pod to samo, ale tu jakaś piana jest, nawet gdybym tutaj się postarał. Bardzo brzydka, bo średnia oczka, nawet duża. Natomiast w tym nie ma kompletnie żadnej pierniku. Ale piernik ma dużo, nie no, ma większe wysycenie. Może za którymś łykiem w Dunkelu jest jakaś tam gorycz. Ale to wszystko nie przekracza, nie wiem, 30 ibu. Oderwijmy się trochę w tematy pszeniczne, bo bardzo ładny kolor, ujmujący. Taki złoty, piękny kolor. Piękny aromat. I pomimo tego, że pszenica nie jest moją bajką, bardzo słabe wysycenie i brak piany, to obawiam się, że to będzie chyba najlepsze. Spróbujemy pilsa. No, dobra, w pilsie się piana tworzy, jak zakręcę. Jest opalizujący, czyli na pewno nie jest filtrowany. A może... Wysycenia nie ma, znikło wysycenie. Próbuję się dowiedzieć, jaki jest poziom alkoholu. W pilsie 5,2, w śmietance toruńskiej, czyli w pszenicy 5, piernikowe 5,6, no a piwo specjalne nie ma żadnych danych. Nie jest zły ten pils.
Nie, będzie tak samo
Jest fajna goryczka, która pojawia się na koniec, na finiszu.
Eat your brain.
No ale nie ma w ogóle, no nie ma wysycenia.
No.
Piwa są trochę lepsze niż w wersji butelkowej, powiem tak. Ale mimo wszystko
Żeby się odżywiać, będą mi pokrowki jakieś mocniejsze.
spodziewałem się bomby, a bomby nie ma.
Ale odpowiesz mi na pytanie?
Nie wiem, które by tutaj, jakby to tak teraz wypunktować.
Powiedziała po półgodzinnej dyskusji na temat
Powiem tak. Nie jest moją bajką kompletnie pszenica, ale pszenica pierwsza, pils drugi. No właśnie, co z tymi?
Dlatego tyle czasu nie mogliśmy się spotkać.
Dunkel
Dlatego tak dużo jest, żeby sobie zrekompensować.
czy piernik?
Nie do łyżkę.
Jest to samo piwo.
Nie do łyżkę.
W dunkelu przyjemne aromaty chmielowe, w pierniku aromaty piernikowe. Cynamon, goździki, kardamon.
Jezu, faktycznie.
Coś jednak mnie odrzuca od piernika, więc na trzecie miejsce postawię dunkel.
A Marcin to
A to, co powinno być na pierwszym, bo jestem w Toruniu, a więc pierniki powinny tutaj grać pierwszą rolę, postawię na ostatnim czwartym. Powtórzę, kompletny brak we wszystkich wysycenia. No może w pierniku jest, znaczy nie ma go, ale na języku w piernikowym czuć coś tam.
No ale za 2 godziny to ja będę jechał, wiesz.
Dla mnie za słodki.
Nie jadę do Łodzi, nie? Będę o 11. I się nie wyśpię.
Pils jest taki sobie, natomiast pszenica chyba warta była tego pierwszego miejsca, ale to 2 lata temu. Zobaczymy, jak będzie w tym roku.
3.
Zdecydowanie. Pszenica number 1, pils numer 2, dunkel numer 3
BlaBlaCarem Kartą?
i piwo piernikowe w Toruniu zajęło ostatnie miejsce. W Toruniu, w którym, o proszę, przed chwilą biegałem, a teraz się regeneruję. Także panie i panowie, to wszystko, jeżeli chodzi o browar staromiejski. Niestety nie zastałem bursztynu.
Bursztynu toruńskiego może i dobrze, bo był słaby. Browar jest fajny, zadbane łazienki. Na samym dole składa się z piwnicy, gdzie jest leżakownia, parteru, gdzie się wchodzi i są tanki fermentacyjne. Pierwsze piętro, gdzie jestem i chyba jeszcze jest drugie, nie chcę mi się tam wchodzić. Czyli 4 kondygnacje, całkiem przyjemnie. Ceny 8, 9 zł, 10 zł, 12 zł za półlitrowe piwo. Jakość pozostawiam już waszym komentarzom. To wszystko. Wygrywa pszenica. Jeszcze podświetlę zwycięzcę. Piękny kolor. No gdyby była piana, byłaby bajka. Jedzenie mi stygnie. Do zobaczenia.